Dobry wieczór. Dobry wieczór, kochani. Przybywam tutaj w niedzielę z opowieścią taką krótką na temat olejków a Hashimoto, ponieważ często mnie o to pytacie i postanowiłam właśnie też nagrać live'a. No, mam nadzieję, że mnie tutaj słychać i widać, bo nie widzę jeszcze żadnych tutaj komentarzy, że jesteście, ale najwyżej sobie to odsłuchacie. Słuchajcie, olejki eteryczne też mają zastosowanie i będą nas wspomagać w przypadku niedoczynności tarczycy, czyli przy Hashimoto. Mówimy oczywiście o olejkach klasy terapeutycznej, bo tylko o takich ja tutaj opowiadam, czyli to jest atestowana czysta klasa terapeutyczna i te olejki możemy używać. Słuchajcie, no Hashimoto jest chorobą teraz cywilizacyjną, taką tutaj naszą, która się pojawiła, tak jak insulinooporność i tam jeszcze inne. Czyli jakaś część nas, inaczej można powiedzieć, chce nas, że tak powiem, troszeczkę tutaj zjeść. I teraz olejki eteryczne możemy sobie też wprowadzić do tego, co mamy już nawet w tradycyjnej medycynie wprowadzone, czyli tą do takiej terapii tradycyjnej wprowadzamy sobie olejki eteryczne. I tu Wam podam też takie przykłady według doktor Marizy Snyder, która proponuje, aby zrobić sobie takie rolony, które będą nam wprost działały na tarczycę, ale nie tylko, ponieważ osoby, które mają tą przypadłość, często mają też, słuchajcie, problemy z jakby stresem, czy z układem nerwowym, albo z tym, że nie sypiają dobrze. I teraz do tego, aby sypiać dobrze, no to na pewno olejki eteryczne bardzo pomagają i do tego, aby się tak zwanie wyluzować, bo tutaj mamy jakby za dużo tego stresu i czasami nawet gdy nie mamy, kochani, tego stresu, to nasz organizm odczuwa jakby tak podświadomie, że jest. Dlatego pierwszą rzeczą jest tutaj, aby zadziałać na układ nerwowy. I do tego jest też polecana przez doktor Marizę Snyder taka mieszanka, która składa się właśnie z lawendy i tam idzie dwanaście kropel lawendy, dziewięć kropel kadzidła i dziewięć kropel dzikiej pomarańczy. Jak to robimy? Słuchajcie, no kupujemy sobie takie buteleczki dziesięciomililitrowe, puste z rolonem. Zobaczcie. I do niej wkrapiamy według tych przepisów olejki. Dopełniamy na przykład frakcjonowanym olejem kokosowym albo jakimś naszym migdałowym, jaki lubimy. Po prostu frakcjonowany olej kokosowy nie zmienia zapachów olejków i też nie robi tłustych plam, czyli możemy się rolować. I słuchajcie, rolujemy się, czyli nadgarstki, tutaj za uszami, e, można tutaj klatkę piersiową, po prostu być w otoczeniu tych olejków, ponieważ one przenikają przez skórę do skóry właściwej, do naczyń włosowatych i będą rozprowadzone e, poprzez krew po całym naszym organizmie, więc będzie działanie terapeutyczne w ten sposób. I poprzez skórę mamy też kontakt z zapachem.
Czyli zapach będzie działał na nas układ nerwowy bardzo szybciutko, poprzez komórki nasze węchowe dostaje się do układu limbicznego mózgu i tam działa całą taką terapię na nasze emocje, tak? Czyli będzie nas tutaj regulował, czyli super sposób, jeśli chodzi w ogóle o olejki eteryczne, a emocje, to można powiedzieć, tak jak już kiedyś Wam w osobnych live'ach nagrywałam, że to jest pierwsza pomoc, taka karetka pogotowia, która nam będzie szybciutko, szybciutko działała. Czyli ta mieszanka, taka odstresowująca, według doktor Marizy Snyder, dziką pomarańczę można sobie zastąpić na przykład bergamotką, jak ktoś lubi. I tu będziemy mieć działanie jej wyciszające, ale też dzika pomarańcza czy bergamotka będą nam podnosić poziom oksytocyny, czyli będziemy tak, tak zwanie doenergetyzowani i w takim dobrym samopoczuciu, czyli ona nas nie uśpi, ta mieszanka, ale nas tak po prostu jednym słowem wyluzuje i da dobre samopoczucie. E, oczywiście jak macie domową apteczkę i te olejki, to możemy chociażby używać lawendy i samego kadzidła i jakiegoś cytrusiku, czyli na przykład cytrynki, którą tam mamy, tak? A docelowo doktor Mariza Snyder poleca właśnie nam tutaj mm, pomarańcze. Czyli to jest jedna rzecz. Drugą rzeczą też doktor Mariza Snyder, kochani, opowiada nam, aby zrobić sobie taki rolonik według przepisu wprost na wsparcie tarczycy. Czyli mamy go w, gdzieś tam w łazience i będziemy sobie rolować szyję kilka razy dziennie. Szyję, z tyłu szyję, uszy i wsmarowywać w uszy. Tutaj też nadgarstki i okolice tu serca, grasicy, jak najbardziej. I tak samo jesteśmy wtedy w otoczeniu tego zapachu, więc będzie działanie też poprzez ten y, układ nasz, y, układ limbiczny mózgu, ale będzie działanie wprost tutaj w okolice jakby tarczycy, y, tak? Czyli bo tu mamy ten gruczoł zlokalizowany. I to, i to po prostu rolujemy wiele, wiele razy sobie w ciągu po prostu dnia. Można dokładać te olejki, tak jak mówiłam, do tego, co macie ułożone według tam medycyny konwencjonalnej. I też znam dziewczyny, to akurat ja całe szczęście nie mam tej przypadłości, ale znam osoby, słuchajcie, znam dziewczyny, które bardzo sobie to chwalą i na przykład cała też cera, prawda, i inne syndromy, które są połączone z Hashimoto, ustąpiły. Także na pewno super. I to doktor Mariza Snyder, jak ją znajdziecie na Facebooku, ona bardzo dużo ma takich protokołów leczenia, wspomagania kobiet właśnie za pomocą olejków eterycznych. Jest na Facebooku, można się zapisać na newslettera od niej i tam dużo materiałów dostawać. Ponieważ wiecie, no, każda taka choroba autoimmunologiczna to są niezaopiekowane jakby emocje. I też totalna biologia mówi, że to jest tak jakby, że jesteśmy albo w pośpiechu, albo w takim trochę za małym, powiedzmy, zastoju bez ruchu. I jedno i drugie jest dla nas stresujące. I też to jest tak jakby stres z tym związany, stres związany z czymś niewypowiedzianym, jak mówią, i tym, że nie mamy czasu, bo myślimy o wszystkich dookoła, a nie o sobie. I kochani, no wracamy do tematu miłości własnej, czyli jak tak spojrzymy na te wszystkie nasze choroby, To jak dochodzimy do tego, że jeżeli nie mamy prawdziwie ugruntowanej miłości własnej, to nam będą te nasze narządy i nasz układ, układy różne dużo rzeczy pokazywały, bo jeżeli mamy zaopiekowanie siebie i mamy miłość do siebie, to mamy ten czas i tą przestrzeń, bo jesteśmy priorytetem i też wtedy naprawdę choroby autoimmunologiczne się uspokajają i choroby takie przewlekłe też się uspokajają. To mówią dziewczyny, które na przykład prowadzą osoby według na przykład kundalini jogi, tak? Że wtedy to połączone razem jeszcze z olejkami mają tutaj bardzo fajne też efekty, więc to też jakby tak dodatkowo poruszam, co komu tam zarezonuje, żeby się nad czymś pochylić. Literatury jest dużo. Natomiast jeżeli dzisiaj mamy ten mm, dyskomfort i jakąś tam nieharmonię w naszej tarczycy, to oczywiście wspomagamy się tym, co, kto, kto nas prowadzi, na przykład ktoś z medycyny chińskiej, czy jakiś lekarz holistyczny, albo jeżeli mamy lekarza tradycyjnego, no to lekarz tradycyjny, ale my do tego możemy sobie jeszcze dołożyć, aby szybciej postępował proces takiego dochodzenia naszego organizmu do harmonii, właśnie olejki eteryczne. No i trzecią rzeczą jeszcze przy tym, jak mamy Hashimoto, jest niefunkcjonowanie prawidłowe układu trawiennego. I to, co często się mówi, że są na przykład jakieś wzdęcia, albo zaparcia, albo niedobre tam trawienie. Często do tego współistniejąco powstaje insulinooporność i jeszcze inne tematy. Często też wychodzi w badaniach, że mamy jakieś nietolerancje pokarmowe, dlatego tutaj należy też wspomóc układ pokarmowy. I do tego, kochani, no to jest Zengest, cudowna mieszanka olejku eterycznego, którą używamy z wodą i pijemy sobie, jak mamy jakiekolwiek takie dyskomforty związane z przewodem pokarmowym. I ona, słuchajcie, działa szybciutko, to jakby światło wpływało do naszego przewodu pokarmowego, będzie działała rozkurczowo i naprawdę terapeutycznie na cały przewód pokarmowy. Ja to absolutnie uwielbiam, bo akurat przewód pokarmowy to jest też mój temat, który czasami się odzywa. Kolejną rzeczą przy nietolerancjach doTERRA ma takie superaste enzymy trawienne, które dietetyczki mówią, że takich enzymów tak skonstruowanych, żeby były zioła z olejkami eterycznymi, nie ma na rynku. Tutaj są z kropidlaka pozyskiwane enzymy też, które działają i na białka, i na tłuszcze, i na węglowodany. Zatem przy nietolerancjach, przy SIBO świetny, słuchajcie, produkt. Naprawdę rozwiązuje wiele, wiele tematów. Także też przeze mnie wypróbowany z racji SIBO, którego chyba już teraz nie mam nawet. I teraz probiotyk, też cudowny, ponieważ jest w podwójnej kapsułce P B Assist, który rozpuszcza się bezpośrednio w jelitach i ma bardzo fajny skład, jeśli chodzi o szczepy tutaj bakteryjne. Teraz nie będę wymawiać, ale mówię, że coś takiego jest. I te trzy produkty, plus oczywiście, słuchajcie, no jakby ułożona dieta, bo pewnych produktów my nie powinniśmy Przy tej przypadłości jeść, więc dieta jest zawsze i teraz zadbanie o swój organizm, aby spożywać to, co nas po prostu żywi, to, co nas zasila, a nie tylko takie martwe jakieś jedzonko jest numer jeden. Ale to każdy z nas zna już swój organizm i na pewno na to zwraca uwagę. Natomiast jakby teraz jest taki specyficzny czas, żeby się skłonić jeszcze bardziej nad takim ukochaniem siebie i zobaczenie, czy to, co my jemy, to wynika z tego, że no, mamy jakieś swoje przyzwyczajenia i nawyki żywieniowe, które, jak pokazują, słuchajcie, badania, są nawet u osób bardzo chorych z chorobami nowotworowymi. Czasami te osoby w ogóle nie chcą zmienić nawyków żywieniowych, bo to jest gdzieś energetycznie bardzo, bardzo silne i bardzo trudne. Więc tutaj robimy to stopniowo, ale naprawdę teraz żywienie, które nas będzie, ży- które nas będzie wspomagało, jest, kochani, tutaj numer jeden. Czyli teraz tak, mamy zaopiekowaną bezpośrednią tarczycę. Wrzucę Wam jeszcze ewentualnie tam w komentarzu, ile tych wszystkich kropelek. W takich buteleczkach z rolonem, wiecie, to jest dużo takich sklepików z akcesoriami olejkowymi, można się też zaopatrzyć i sobie po prostu zrobić. Jeżeli macie Hashimoto, to też uwaga na perfumy. No nie, nie wolno, słuchajcie, perfum psikać na szyję. Już wybierzcie inne części ciała albo zróbcie sobie takie olejkowe perfumy, bo tu można intuicyjnie pododawać cudne olejki i wiele osób, ja na przykład czasami mam przeróżne kombinacje i mówią, a czym tym tam pachniesz, a ja po prostu tak intuicyjnie coś tam złapałam i sobie po prostu tutaj na szyję e, zapodałam. Natomiast nie dajemy sztucznych perfum, bo tam jest chemia przy Hashimoto na szyję, na inne części ewentualnie ciała, ale wiecie, też w ogóle na ten czas jakiejś rekonwalescencji warto wspomóc się innymi zapachami, naturalnymi, a później, słuchajcie, możecie sobie tutaj iść. Widzę jakieś pytanie. Tak, kochani, tutaj tak, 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 Ania pisze. Trzeba te olejki dodać do takiego rolonu, czyli najpierw dodajemy olejki, czyli lawendę, pomarańcze i kadzidło i po kilka kropelek, prawda, bo mówiłam, że jest dwanaście, dziewięć i dziewięć i resztę dopełniamy frakcjonowanym olejem kokosowym albo jakimś migdałowym, jakim po prostu tam lubicie. Polecany jest frakcjonowany kokosowy, bo on nie zmienia jakby tej energetyki też tych olejków i tak naprawdę nie będzie nam robił tłustych plam. Jak będziemy miał jakieś sukieneczki albo bluzki, to też ten frakcjonowany kokosowy nie robi tłustych plam, ale też super się nadaje, powiem Wam, ten migdałowy, bo ja na nim też robiłam rolony. I tak też robimy sobie różne mieszanki, bo możemy sobie zrobić swoje własne, indywidualne perfumy z takich kombinacji, które do nas przemawiają. To mamy w torebce, więc jak jesteśmy w pracy czy w różnych miejscach, bardzo łatwo je się to aplikuje. I to też przechodzi do skóry właściwej, bo te olejki w tym frakcjonowanym oleju kokosowym łatwiej przenikają głębiej, nawet do dwóch centymetrów, czyli tam jest skóra właściwa z naczyniami krwionośnymi i przez to jest to rozprowadzane po naszym ciele. Tak samo jak ten tutaj rolon, który doktor Mariza Snyder poleca właśnie na tarczycę, szyję, uszy, gdzieś tutaj okolice, ale też nadgarstki, to jest przede wszystkim przedostanie się do wnętrza, do tego jakby organu, a druga rzecz to też jakby kontakt z tym zapachem, który też będzie działał dla nas terapeutycznie. No i trzecią rzeczą jakby wspomożenie tutaj układu, układu trawiennego. To są jakby takie najważniejsze, najważniejsze tematy jakby na zewnątrz, a wewnątrz, kochani, no jakby skłonięcie się do tego, no co mamy niewypowiedziane, albo coś utknięte, albo gdzieś w sobie schowane. Czasami są to rzeczy, które z punktu świadomego nie są do nas, dla nas dzisiaj dostępne, ale też mamy dużo takich terapeutek, które na pewno pomogą nam do tego dojść. Warto wiedzieć, że za tym też są skrywane jakieś jeszcze inne tematy, do których trzeba sobie zajrzeć, jeżeli mamy już taką świadomość i otwartość. No i wszystkie choroby autoimmunologiczne, no to kochani, na pewno to nie jest miłość własna, bo jakaś część nas chce nas po prostu zjeść. Tak samo alergie, jak Hashimoto i inne, więc jeżeli to mamy, no to też warto jakby tutaj się pochylić i popracować sobie nad tym tematem. I olejki nam będą dawały, szczególnie kadzidło, będą nam dawały super efekty, bo mamy skłonięcie do, do, do środka, do siebie. I teraz co mówi doktor Mariza Snyder tu na szyję? Jakie są proporcje, bo już nie wiem, czy Wam w końcu podałam. osiem kropel lawendy, pięć kropel lemongrassa, czyli trawy cytrynowej, która ma za zadanie takie wspomożenie trawienia, odbudowania uszkodzonych komórek i takiego troszeczkę rozluźnienia, no ale głównie też wspiera jakby funkcjonowanie układu pokarmowego. pięć kropel kadzidła, o którym nagrałam osobnego live'a, więc wiadomo, że on ma niesamowite właściwości, więc live poniżej sobie zajrzyjcie. I pięć kropel mirry. Mirra ma też potężne działanie takie oczyszczające organizm i oczyszczająca jest też energetycznie i też powoduje, że te białka zapalne są, nie są tak syntetyzowane często, także spowalnia ten proces. Dlatego mirra ma tutaj też duże zastosowanie. I pięć kropel goździka. I to jest ta mieszanka, która wprost idzie na szyję, na tarczycę i na uszy. Tak? Czyli jakby wprost na nasz organ, na naszą po prostu tarczycę, aby ją wspomóc. Poprzednia była, abyśmy się tak nie stresowały. Tą mieszankę powiedziałam, że jest na tarczycę i te suplementy i olejek Zengest, no to będą na wspomożenie układu pokarmowego. Kochani, no to tyle z takich najważniejszych, takich w pigułce jakby tematów, bo to można by było jakby rozwijać.
Też się przy tym wspomagamy. No i dbamy oczywiście o swoją dietę, o swój wypoczynek i o relaksację, co jest nieodłączne. Więc dzisiaj w ten niedzielny wieczór życzę Wam takiej właśnie jeszcze relaksacji niedzielnej i takiego przyjrzenia się z miłością samemu sobie. Pozdrawiam Was serdecznie, cieszę się, że tutaj byliście w tą niedzielę ze mną. Jeśli macie jakieś pytania, to pod tym live'em napiszcie, a odpowiem. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia, kochani. Pa, pa!